Styczeń, rok dwa tysiące dwudziesty, nadmorska miejscowość La Guaira, Wenezuela. Pan Jose i pani Andre Cacaruco, rodzice Narieli, nie wiedzą już, co robić. Kilka dni temu ich córka zemdlała, przewróciła się, a wtedy wszystko się zmieniło. Narieli nie jest już tą samą osobą. Przestała mówić, nie chce wstać z miejsca, nie chce jeść ani pić. Wygląda naprawdę źle. Oprócz tego nabrała nadludzkiej siły, bywa agresywna i mimo że straciła co najmniej kilka kilogramów, potrafi niezwykle mocno uderzyć swoją matkę, którą atakuje, gdy ta się do niej zbliży. Nigdy wcześniej się tak nie zachowywała. Do tego bezustannie porusza szczęką i wykonuje jakieś dziwne ruchy w miejscu. Zupełnie tak, jakby coś w nią wstąpiło. Pan Jose wpada na pewien pomysł, wyciąga telefon i zaczyna nagrywać. Nagranie, które przed chwilą zobaczyliście, obiegło internet już jakiś czas temu. Wszystko to za sprawą ojca Narieli, który w desperackiej próbie znalezienia pomocy dla swojej córki udostępnił je na lokalnych grupach facebookowych, pytając, czy ktoś wie, co może się z nią dziać. Aby zrozumieć dalsze wydarzenia, musicie wiedzieć, że miejsce akcji to Wenezuela, a więc kraj bardzo religijny, gdzie wiara jest często najwyższą wartością i motywacją niemal każdego działania. Dominujący w państwie Kościół katolicki nie tylko wpływa na duchowość, ale także odgrywa ważną rolę w kształtowaniu życia społeczeństwa. Większość komentarzy internautów na temat udostępnionego filmu podyktowana była właśnie tym czynnikiem. Niemal jednogłośnie uznano, że dziewczyna jest opętana przez jakieś zło, być może nawet przez szatana we własnej osobie. Rodzice byli załamani. Ustalili, że poradzą się jeszcze dziadka Narieli od strony ojca, którego traktowali z ogromnym szacunkiem i bezwarunkowo wierzyli w jego mądrość. Ten potwierdził ich obawy. Po zobaczeniu nagrania od razu uznał, że dziewczyna jest opętana i należy natychmiast skierować ją do jednej z placówek spirytystycznych celem pozbycia się złego ducha. Skontaktował rodziców nastolatki z zaprzyjaźnionym księdzem, który załatwił wszelkie formalności, a nazajutrz Narieli znajdowała się już pod opieką egzorcystów.
Pół roku wcześniej. Piętnastoletnia Narieli skończyła właśnie szóstą godzinę w szkole i nareszcie mogła wrócić do domu. Zgodnie z prośbą matki, wracając, odwiedziła rynek, gdzie kupiła ziemniaki na dzisiejszy obiad. Gdy była już zaledwie dwieście metrów od domu, siatka z warzywami pękła, a te zaczęły staczać się z górki. Niespodziewanie u jej podnóża pojawiła się dziewczyna o kręconych włosach, która ochoczo pomogła Narieli pozbierać jej zgubę. Przedstawiła się jako dwudziestoletnia Stefani. Była wyjątkowo otwarta i miła. Okazało się, że dopiero co wprowadziła się na osiedle i od teraz będzie sąsiadką Narieli. Od zdania do zdania rozmowa ciągnęła się, aż w końcu dziewczyny zdały sobie sprawę, że przegadały ze sobą ponad godzinę. Pięcioletnia różnica wieku pomiędzy nimi zdawała się nie mieć żadnego znaczenia. Po powrocie do domu nastolatka opowiedziała swojej matce o nowo poznanej koleżance. Kobiecie wydało się dziwne, że dwudziestolatka poświęciła tyle czasu na rozmowę z jej córką, ale z drugiej strony nie widziała w tym nic złego. Mijały dni i tygodnie, a Stefani i Narieli polubiły się przez ten czas tak bardzo, że spędzały ze sobą każdą wolną chwilę. Pewnego wieczoru Stefani przekazała nastolatce smutną wiadomość. Okazało się, że dom, w którym zamieszkała, został przez nią wynajęty jedynie na miesiąc. Wytłumaczyła, że nie wspominała o tym wcześniej, ponieważ nie chciała, by miało to jakikolwiek wpływ na rozwój ich przyjaźni. Przyrzekła Narieli, że nie przeprowadzi się zbyt daleko i będzie ją odwiedzała w każdy weekend. Jak dziewczyna obiecała, tak zrobiła. Stefani przez kolejne kilka miesięcy przyjeżdżała do domu piętnastolatki. Nawiązała silną więź nie tylko z nią, ale również z jej rodzicami, do których z biegiem czasu zaczęła mówić mamo i tato. Grudzień, rok dwa tysiące dziewiętnasty. Stefani, jak co tydzień, przyjechała w odwiedziny do swojej najlepszej przyjaciółki. Narieli odebrała ją z dworca i wspólnie wróciły do domu, by zjeść obiad razem z rodzicami nastolatki. Po posiłku dziewczyny poinformowały, że wychodzą na plażę i wrócą wieczorem. Jose i Andre, mając pełne zaufanie do Stefani, bez żadnego sprzeciwu zgodzili się i pożyczyli im udanej zabawy. Przyjaciółki opalały się i rozmawiały przez kilka godzin, jak zwykle świetnie spędzając razem czas. Jednak gdy zapadł zmrok, Stefani wyszła z pewną propozycją. Chciała, by Narieli odprawiła z nią rytuał. Zaciekawiona piętnastolatka zaczęła dopytywać o szczegóły. W odpowiedzi usłyszała, że jej przyjaciółka od dawna interesuje się czarami i wie, jak sprawić, by siły nadprzyrodzone sprawowały nad nimi pieczę, broniąc przed złymi duchami. Uznając całość za świetną zabawę i nie dostrzegając w propozycji niczego złego, Narieli bez chwili zastanowienia zgodziła się.
Podczas rytuału dwudziestolatka wyciągnęła z kieszeni bransoletkę, którą włożyła na jej nadgarstek. Następnie mocno go chwyciła i zasugerowała, by ta zrobiła to samo. Przez całą drogę powrotną przyjaciółki trzymały się za nadgarstki, jednak od razu po przekroczeniu progu domu zerwały uścisk. Nieoczekiwanie Stefani stwierdziła, że wróci na noc do siebie, mimo iż przez ostatnie kilka miesięcy nie spędziła żadnego weekendu bez Narieli. Zaskoczona nastolatka i jej matka zapytały dlaczego i czy coś się stało, jednak w odpowiedzi nie otrzymały żadnego konkretnego powodu. Stefani po prostu chciała być tej nocy sama. Akceptując jej decyzję, kobiety pożegnały dwudziestolatkę i zasiadły do wspólnej kolacji. W pewnym momencie Andre dostrzegła na ramieniu córki bransoletkę. Wyraźnie poddenerwowana zapytała, skąd ją ma. Dziewczyna odpowiedziała, że od Stefani, która wykonała ją specjalnie dla niej. Matka nie była zadowolona. Stanowczo nakazała, by Narieli zdjęła bransoletkę, co ta niechętnie zrobiła. Andre, bez chwili zastanowienia, wyrzuciła ją do znajdującego się na zewnątrz śmietnika. Zdziwiona, a zarazem wściekła nastolatka zaczęła domagać się wyjaśnień. Odpowiedź matki zaskoczyła dziewczynę. Ta bransoletka miała na sobie symbole związane z czarną magią. Rzucono na nią klątwę. Kilka dni później Narieli zaczęła się źle czuć. Dziś wielokrotnie wymiotowała, a jakby tego było mało, miała również bardzo wysoką gorączkę. Rodzice dali jej podstawowe lekarstwa, ale te na nic się zdały. Dziewczyna większość dnia spędziła w łóżku z nadzieją, że nazajutrz będzie lepiej. Niestety nie było. Następnego poranka Narieli czuła się jeszcze gorzej. Po przebudzeniu sięgnęła po szklankę z wodą stojącą na szafce nocnej i spróbowała ją wypić, ale z jakiegoś powodu gardło miała zaciśnięte tak mocno, że nie dała rady. Zaniepokojona wstała z łóżka, a po postawieniu kilku kroków upadła i straciła przytomność. Dwanaście miesięcy wcześniej, styczeń, rok dwa tysiące dziewiętnasty. Piętnastoletnia Narieli jest dziewczyną bardzo energiczną, żywiołową. Nadmiar energii rozładowuje, uprawiając sport. Nastolatka często biega, uwielbia również pływać i grać w piłkę nożną. Ze względu na swój temperament weekendy zazwyczaj spędza na imprezowaniu. Podczas jednej z takich nocy w jednym z okolicznych klubów poznała pewnego chłopaka, z którym od razu znalazła wspólny język. Dwójka zaczęła się ze sobą spotykać, a ich więź z biegiem czasu zacieśniała się. Relacja, jaką stworzyli, należała do tych ciężkich do zdefiniowania. Byli blisko, ale jednak nie byli parą. Poza tym Narieli przeczuwała, że jej nowy kolega nie jest z nią do końca szczery i podejrzewała, że może spotykać się z kimś jeszcze. Ze względu na to i kilka innych różnic światopoglądowych postanowiła nieco odpuścić i skupić się bardziej na sobie. Nie chciała na siłę wiązać się z kimś, kto nie do końca wzbudza jej zaufanie. Uznała, że lepiej, jeśli na ten moment pozostaną przyjaciółmi.
Jose i Andre podbiegli do swojej córki, która straciła przytomność. Gdy Narieli się ocknęła, jej rodzice od razu zauważyli, że z dziewczyną jest jeszcze gorzej niż w ciągu kilku ostatnich dni. Ich i tak ogromny już niepokój spotęgowało to, że nastolatka nie odpowiadała na żadne pytanie, całkowicie przestała się odzywać. Natychmiast pojechali do najbliższego szpitala, jednak ze względu na wszechobecne przeciążenia placówek medycznych oraz fatalny stan służby zdrowia panujący w kraju, nie otrzymali pomocy. Na miejscu były osoby, które według lekarzy potrzebowały jej bardziej. Po kilku godzinach oczekiwania zrezygnowali i wrócili do domu. Sytuacja pogarszała się z dnia na dzień, a bezradni rodzice nie wiedzieli, co robić. Narieli zaczęła wykonywać niekontrolowane ruchy, miała tak zaciśnięte gardło, że przestała jeść i pić. W końcu udało się umówić domową wizytę lekarską. Dwóch lekarzy przybyło na miejsce i po wykonaniu podstawowych badań stwierdzili, że wszystkie najważniejsze wyniki są w normie. Zwrócili jednak uwagę na potencjalną infekcję bakteryjną, ale nie byli w stanie powiedzieć nic więcej. Zalecili dalszą obserwację i podawanie podstawowych leków. To jednak nie uspokoiło ani Jose, ani Andre. Rodzice dziewczyny czuli, że ich córka powoli umiera. Następnego dnia ojciec Narieli wyciąga telefon i zaczyna nagrywać.
Sueñan del que el que Jerónimo, un familiar que era de familia de Jesús, de punto de Jesús. Para ese pollo ahí. Que manda, tú vas de parte de la lo dile.
Ah, allá arriba.
Dile que va de parte, manda, manda, manda yele, manda yele.
Para que Jerónimo te dé parte de Lalo, que si tiene pollo.
Po tym jak ojciec Jose stwierdził, że dziewczyna na pewno jest opętana, jej rodzice nie mieli żadnych wątpliwości co do kolejnego kroku. Umówili domową wizytę egzorcysty, by potwierdzić swoje przypuszczenia i tak jak się spodziewali, ten również uznał, że Narieli jest pod wpływem złego ducha. W związku z tym zdecydowano, że zostanie wysłana do ośrodka spirytystycznego, których w Wenezueli ze względu na wpływ kościoła i kulturę kultu istnieje ogromna ilość. Narieli spędziła w placówce dziewięć dni, podczas których została poddana różnym rytuałom oczyszczania z nadzieją na wypędzenie demona. Jedną z takich praktyk było zanurzanie dziewczyny w lodowatej wodzie o północy każdego dnia, co nie mogło przynieść niczego dobrego wychudzonemu dziecku z obniżoną odpornością i prawdopodobną infekcją bakteryjną.
Narieli zmarła, a za oficjalną przyczynę zgonu uznano zatrzymanie akcji serca spowodowane zaawansowanym zapaleniem płuc. W tym miejscu informacje zaczynają się nieco rozjeżdżać, ponieważ oficjalne dokumenty mówią o tym, że nastolatka umarła w ośrodku, natomiast jej matka, Andre, twierdzi, że dziewczyna odeszła w domu, w jej ramionach. Bez względu na to, która wersja jest prawdziwa, rodzice nie uznali przyczyny śmierci swojego dziecka za wiarygodną i zaczęli na własną rękę dochodzić prawdy. W dniu śmierci piętnastolatki do drzwi domu państwa Kacaruko zapukała Stefani. Złożyła rodzicom kondolencje, a ci szybko zdali sobie sprawę, że ta nie pojawiła się w ich domu przez cały okres choroby Narieli, mimo iż przed nią odwiedzała dziewczynę w każdy weekend. Nie pomyśleli o tym wcześniej ze względu na poważniejsze problemy, ale teraz wydało im się to podejrzane. Jakby tego było mało, nikomu nie mówili o odejściu córki. Nie wiedzieli, skąd Stefani ma taką informację. Nie zdradzając swoich podejrzeń, przyjęli kondolencje i podziękowali za jej wizytę. Andre zaczęła łączyć kropki. Przypomniała sobie o przeklętej bransoletce. Dopiero teraz zdała sobie sprawę, że problemy zdrowotne nastolatki rozpoczęły się właśnie w momencie, gdy otrzymała prezent od swojej starszej przyjaciółki. To tylko upewniło zdesperowanych rodziców w przekonaniu, że Stefani musi mieć coś wspólnego ze śmiercią ich córki. Nazajutrz, gdy Jose zalogował się na Facebooku, na jego tablicy wyświetlił się dodany w dniu śmierci Narieli post Stefani. Śmieję się z żywych, kroczę z umarłymi. Oni mnie nie zawodzą, nie kłamią nigdy. Kilka dni później niczego nie spodziewająca się Stefani pojawiła się na pogrzebie Narieli. Tam rodzina zmarłej nastolatki natychmiast ją osaczyła i zablokowała drogę ucieczki, domagając się wyjaśnień i przyznania do winy. Zaczęli pytać między innymi o to, dlaczego opublikowała tak dziwny post na Facebooku i dlaczego nie odwiedziła przyjaciółki podczas jej choroby.
Pusiste en el, en el Facebook, ¿qué pusiste en el Facebook?
Widzieliśmy, co opublikowałaś na Facebooku. Powiedz, co jej zrobiłaś.
Yo lo que quiero saber, ¿qué le hiciste? Dime, dime, ¿qué le hiciste?
Stefani wygląda na zszokowaną i zarzeka się, że nic nie zrobiła, że jest niewinna i nie przyłożyła ręki do śmierci Narieli. Jednak po jakimś czasie, gdy rodzina zmarłej nie odpuszcza, wywierając coraz większą presję, coś w niej pęka. Przestaje udawać i opowiada wszystkim swoją wersję wydarzeń.
Gdy w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Narieli poznała w klubie chłopaka, z którym później randkowała przez kilka kolejnych miesięcy, ten spotykał się równocześnie ze Stefani. Narieli nie miała o tym pojęcia, ale wyczuwała, że nie jest wobec niej do końca szczery. Stefani natomiast wiedziała o wszystkim. Urażona nie miała jednak zamiaru konfrontować się z młodszą o pięć lat dziewczyną. Zamiast tego zaplanowała zemstę. Wynajęła mieszkanie tuż przy domu państwa Kacaruko i czekała na odpowiedni moment, by nawiązać z nią kontakt. Ten nadszedł bardzo szybko. Pewnego dnia, podczas gdy nastolatka wracała do domu z zakupami, torba pełna ziemniaków pękła. Na miejscu natychmiast pojawiła się Stefani. Od razu zaimponowała młodszej dziewczynie. Ta nie miała bowiem starszych znajomych, a osoba w tym wieku wzbudziła jej szacunek. Uznała nowo poznaną koleżankę za autorytet, stając się łatwym celem manipulacji. Przez kolejne miesiące Stefani udawała najlepszą przyjaciółkę nastolatki. Gdy tylko pojawiła się ku temu okazja, zbierała jej włosy i kradła niektóre rzeczy osobiste, takie jak szczoteczka do zębów czy kolczyki. Następnie wkładała je do słoików, po czym zakopywała na cmentarzu, odprawiając przy tym rytuały czarnej magii. Oprócz tego dziewczyna wykopała kilka kości oraz fragmentów ciał. Wysuszyła i zmieliła je na proch, którym systematycznie posypywała posiłki Narieli. Mimo iż oficjalną przyczyną zgonu pozostaje zatrzymanie akcji serca spowodowane ostrym zapaleniem płuc, istnieje wiele teorii na temat tego, co tak naprawdę doprowadziło dziewczynę do stanu, w którym znalazła się na kilkanaście dni przed swoją śmiercią. Część osób wierzy, że Stefani naprawdę rzuciła na nastolatkę klątwę, która doprowadziła do jej śmierci. Jednak znacznie bardziej logicznym wytłumaczeniem wydaje się być rzadka choroba degeneracyjna mózgu o nazwie kuru, inaczej śmiejąca się śmierć lub klątwa kanibali. Jest ona wywoływana prionami, czyli patologicznymi białkami znajdującymi się w zakażonych, martwych ciałach ludzi, najczęściej w mózgu i innych częściach układu nerwowego. Kuru szerzyło się głównie wśród plemion Papui Nowej Gwinei, które w ramach rytuałów mających na celu przedłużenie życia zjadały ludzkie mięso, w tym właśnie mózgi. Biorąc pod uwagę fakt, że Narieli była karmiona prochami zmarłych, teoria ta wydaje się być bardzo prawdopodobna. Wenezuelska medycyna mierzy się z ogromnymi problemami, a w panujących tam warunkach stwierdzenie tak rzadkiej infekcji jest wręcz niemożliwe. Co więcej, objawy kuru bardzo przypominają te, które przejawiała nastolatka.
Zaburzenia motoryczne, drżenie, trudności w chodzeniu, sztywność mięśni, problemy z koordynacją ruchową. Zaburzenia psychiczne, zmiany osobowości, depresja, dezorientacja, utrata zdolności do logicznego myślenia, trudności w mówieniu i połykaniu, rozwój dysfagii, czyli trudności w przełykaniu i dyzartrii, czyli zaburzeń mowy, długotrwałe osłabienie, chorzy stają się coraz bardziej osłabieni i zależni od opieki. Śmierć. Choroba zawsze prowadzi do śmierci, zazwyczaj w ciągu kilku miesięcy od wystąpienia pierwszych objawów. Bezpośrednią przyczyną śmierci faktycznie mogło być zatrzymanie akcji serca spowodowane zapaleniem płuc, które łatwo wytłumaczyć kąpielami w lodowatej wodzie w ośrodku spirytystycznym. Kuru jednak może być tym, co doprowadziło dziewczynę do tragicznego stanu, w którym znalazła się jeszcze przed pobytem w placówce. Warto dodać, że Narieli traciła przytomność w miarę regularnie, jeszcze przed nawiązaniem znajomości ze Stefani. Nigdy nie zdiagnozowano przyczyny, ale z pewnością mogło to wpłynąć na osłabienie organizmu, które z kolei potencjalnie przyczyniło się do szybszego postępowania kuru. Stefani została zmuszona do dobrowolnego stawienia się na komisariacie policji przez rodzinę Narieli. Tam opowiedziała o wszystkim funkcjonariuszom. Ci jednak nie aresztowali dziewczyny. Obowiązujące w Wenezueli przepisy uznają obrzędy religijne jako czynności chronione przez prawo, często nawet jeśli skutkują one śmiercią lub poważnymi obrażeniami. Oficjalną przyczyną śmierci Narieli było natomiast zatrzymanie akcji serca spowodowane zapaleniem płuc, a zatem Stefani nie spędziła ani jednego dnia za kratkami. Do dziś dziewczyna pozostaje na wolności i nic nie wskazuje na to, że w tej kwestii cokolwiek się zmieni.